O rany.
Świątynię wzniesiono wokół tego posągu.
Wokół czego?
Złotego posągu.
Dodajmy, że przeolbrzymiego. Spójrz tu, ci ludzie chyba modlą się do tego. O ile to są ludzie.
No jasne. Eldorado, złoty człowiek. Sully, to nie było złote miasto, tylko to złoty bożek.
Rany. Ty wiesz, ile mógłby być teraz warty?
Zobacz tu, ślady. Pewnie użyli belek do transportu. Spóźniliśmy się 400 lat.
Trop się urywa.
Tak wygląda.
A niech to szlag.
Chyba że
Chyba że co?
pójdziemy po śladach.